Witam Was serdecznie na kolejnym paśmie PAPM Channel. Z tej strony Krzysiek. No a co będzie dzisiaj? Dzisiaj będzie nieco szersza oferta od dzisiaj. Planuję. Przepraszam, że tak późno się pojawia to pasmo tego tygodnia, czy bardziej by pasowało ubiegłego tygodnia, ale to było związane z tym, że nie umiałem się zbytnio pozbierać, żeby zrobić to pasmo nieco wcześniej. Mam nadzieję, że mi odpuściliście. Czy w tym tygodniu będzie jeszcze pasmo? Nie wiem. Ale skupmy się na tym, co będzie dzisiaj. A więc standardowo media, ciężarówki, ETS i ATS News skrótowo, ale będzie też nowość, czyli program taki z informacjami z regionu, czyli południe. Następnie kochane przez Was nowinki, a później jeszcze, a na końcu znowu kolejna nowość, czyli dobry news. No a później do zobaczenia. Tak więc mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo ta oferta jest bardzo bogata. Myślę, że nigdy nie była tak bogata jak teraz i mam nadzieję, że to Wam choć w jakimś zakresie, czy w jakimś stopniu zrekompensuje to, że nie ma już Krzyśka Poleca tutaj na kanale. A więc nie przedłużając, zapraszam Was na media. Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze media. Zapraszam. Wiecie co? To jest bardzo niesmaczne. W piątek, w rocznicę Krwawej Niedzieli na Wołyniu, w rocznicę bestialskiego ludobójstwa dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów i faszystów, zamiast filmu Wołyń, na antenie TVP, na głównej antenie TVP, ukazał się film Vabank. Szczerze, to bardzo źle świadczy o telewizji zarządów pana Syguta. Telewizja Polska ma obowiązek pełnienia funkcji publicznej i jednym z tych elementów jest przypominanie o prawdzie oraz upamiętnienie ważnych dla naszego narodu rocznic. Takim bardzo znamiennym i dość mocnym sposobem mogłaby być emisja Wołynia Wojciecha Smarzowskiego. Telewizja poleciała w fikcyjną gangsterkę świata II Rzeczypospolitej zamiast jakiegokolwiek filmu o Wołyniu. Nawet pomijając trafność tego filmu.
Panie prezesie Tomaszu Sygucie, czy pan jest poważny? Czy pan wie, na czym polega interes publiczny i że Polska nie może robić tak, jak Ukraina nam powie, co mamy robić? Tak, wspieramy Ukrainę, bo to w naszym interesie jest, żeby Ukraina była wolna i żeby wypędzić Rosjan jak najdalej, ale ważna jest prawda o relacjach polsko-ukraińskich, nawet o drakońskiej polityce senatów, w których świecie notabene miał miejsce fikcyjny film Vabank, ale 11 lipca musimy przypominać światu o Wołyniu. Dobra, sprawdziłem. Wołyń ukazał się na TVP Historia, ale większy zasięg byłby, gdyby jednak Vabank ustąpił miejsca Wołyniowi na głównej antenie. Nie ukazał się na antenie Wołyń, na głównej antenie Wołyń, ale na szczęście TVP pamięta o rzezi wołyńskiej. TVP zareklamowało film Smarzowskiego na TVP VOD, a na portalach TVP, również TVP Info, ukazały się informacje o rzezi wołyńskiej i na takich bardziej branżowych od TVP, które dotyczyły filmu Wojciecha Smarzowskiego. I przypominam, film ukazał się zgodnie z obietnicą prowadzącej z 19:30 tego dnia, że film ukaże się na TVP Historia. No a teraz o osobie, która nakręciła jakoś temat. Wynikało to z tego, że oglądałem program w telewizji w Polsce 24 i tam gościem 20:15 był m.in. były prezes Telewizji Polskiej Jacek Kurski, który podczas wypowiedzi na antenie w Polsce 24 miał rację, że na antenie Telewizji Polskiej emitowany był Vabank, ale na tym się kończy prawda wypowiedzi, gdyż informacja o tym, że film Wojciecha Smarzowskiego Wołyń pokazywał się każdego 11 listopada, jest trudna do weryfikacji, a po przeprowadzeniu researchu przeze mnie okazało się, że były prezes TVP nie mógł nie mieć racji. Mówię, że mógł nie mieć racji, bo nie ma dowodów na to, że poza 2018 rokiem ustaliłem wraz ze znanym ze swej rzetelności Grokiem z Platformy X, no i poza tym i poza 2019 rokiem, kiedy znalazłem artykuł o emisji w tym roku filmu po raz pierwszy. Nie ma dowodów na to, że w innych latach okresu 2016-2022 emitowany był film Wołyń na antenie TVP. Uznawałem Jacka Kurskiego za osobę prawdomówną, ale takie twierdzenie i brak dowodów pokazują, że mógł podkoloryzować i powiedzieć nieprawdę, bo wiemy tylko o dwóch emisjach w tych latach. Tak więc, panie prezesie, odwagi kłamstwo nie popłaca, a prawda jest dobra nawet gdy nie daje laurów.
Dziękuję Wam za uwagę. To był tematyczny odcinek mediów. W świecie mediów dzieje się wiele rzeczy, na przykład kolejny atak Republiki na Polsce 24, a dokładniej na niedzielny wywiad, który miał się pokazać w Nagiej Prawdzie Marianny Schreiber z Maciejem Maciakiem, ale prawdopodobnie Marianna Schreiber obstrała w zbroję i po prostu stchórzyła. Materiał się nie pojawił. Jako widz jestem rozczarowany, no ale cóż, takie jest życie, takie są zakichane media. No i cóż, oby jak najmniej takich aktów tchórzostwa dziennikarzy, bo jak się patrzy na w Polsce 24, no to niby po prostu wielcy bohaterowie, a z takim Maciejem Maciakiem jak szczujnia Republiki, która nie ukrywajmy, sieje nienawiść. Jak Republika po prostu wpływa i robi to, co uważa za najlepsze, czyli robi nagonkę na Mariannę Schreiber, która co prawda faktycznie robiła dużo, dużo patologicznych rzeczy. No i sama naga prawda Marianny Schreiber to nie jest nic innego niż po prostu robienie dobrze. Ale wywiad z Maciejem Maciakiem mógł być naprawdę wartościowy. No, też wiemy, że Maciej Maciak oczywiście to jest bardzo szemrana postać, która powiela rosyjską propagandę. No i to nie jest tak, że ja jakoś koloryzuję Macieja Maciaka, tylko chodzi o to, że Marianna Schreiber jak już gadała z Korwinem, z Braunem, no a teraz z Maciakiem, to żeby to zrobiła, a nie, że jakaś szczekaczka Republika robi nagonkę, a potem Karnowscy wraz z Schreiber korzą się i nie robią, więc to jest moim zdaniem kompletny syf i mam nadzieję, że telewizja z tym skończy, bo to jest śmiech na sali, a nie dziennikarstwo. No a na dzisiaj dziękuję i zapraszam Was na kolejne programy PAPM Channel. Na razie. Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze ciężarówki. Zapraszam. W Kaliszu powstał magazyn największej sieci logistycznej w Polsce. Chodzi oczywiście o firmę Rohlik SUS Logistics. Budynek ma powierzchnię ponad 200 m2 z przestrzenią biurową 362 m2. Obiekt jest wyposażony w 6 doków typu cross-dock i w 3 rampy załadunkowe. Umożliwi to codzienną obsługę na poziomie 25 pojazdów dziennie. W sąsiedztwie magazynu znajdują się również tereny zielone. SUS wybrało Kalisz nie bez powodu. Firma chce zaangażować się w gospodarkę tego regionu.
W którym coraz częściej inwestują nie tylko krajowe, ale i zagraniczne przedsiębiorstwa. Nie jest to również jedyny magazyn firmy w Wielkopolsce. SUS Logistics posiada również ogromny magazyn o powierzchni 40 tysięcy m2 w Poznaniu. Elektryczne ciężarówki z dopłatą. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej podjął konkretne działania mające na celu pomoc przedsiębiorcom branży TSL przesiąść się na zieloną energię i zeroemisyjność. Fundusz od ponad miesiąca prowadzi nabór wniosków w programie Wsparcie zakupu lub leasingu pojazdów zeroemisyjnych kategorii N2 i N3. Pula środków do redystrybucji wyniesie 2 miliardy złotych. Oprocentowanie zakupu bądź leasingu pojazdu zeroemisyjnego wyniesie 60% dla mikroprzedsiębiorstw i małych firm, 50% dla średnich przedsiębiorstw i 30% dla dużych przedsiębiorstw. Wnioski będą zbierane do 30 czerwca 2029 roku. Czy wizerunek z reklamy MAN-a jako producent produktów polskich jest autentyczny i prawdziwy? I czy to znaczy, że to polska firma? Wiecie, jakbym powiedział, że MAN jest polską firmą, to pomyślelibyście, że założył ją Polak i swój kapitał ma polski i jest bardziej polska niż założony przez Polaków w Polsce Solaris, który należy do hiszpańskiego konsorcjum. Ale tak nie jest. Firmę MAN, czyli Maschinenfabrik Augsburg-Nürnberg, jakże polska nazwa, jest niemiecką firmą założoną w Niemczech w Oberhausen przez Niemców. Ale dlaczego MAN reklamuje się jako producent produktów polskich, skoro nie jest polską firmą? Firma MAN posiada w Polsce wiele zakładów produkcyjnych. Chwali się tym, że swoje fabryki ma w polskich miastach, takich jak Niepołomice, Starachowice oraz w miejscowości Białężyce koło Wrześni. Chwali się również, że zatrudnia 7 tysięcy pracowników i tym napędza gospodarkę. Nie mówi jednak, że w poprzedniej dekadzie MAN zamknął fabrykę w Poznaniu i zwolnił wielu pracowników w związku z cięciem kosztów. Tak więc jaka jest konkluzja, że nie każda firma produkująca w Polsce jest polską firmą? Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was na ETS2 i ATS News. Na razie.
Cześć, jestem Krzysiek i witam Was na dzisiejszym ETS2 i ETS News. A dzisiaj wyjątkowo mało informacji, mianowicie zgodnie z planem 10 lipca w sklepie Steam ukazał się najnowszy dodatek do American Truck Simulator, Iowa. Wprowadzi on 12 miast, nowe firmy rolnicze oraz 15 małych miasteczek. Ma on jednak charakterystyczne rzeczy, mianowicie w DLC Iowa znajduje się największy postój ciężarówek, jaki twórcy zbudowali w American Truck Simulator. Poza tym twórcy polecają zakład przemysłowy etanolu pełniący ważną funkcję w przemyśle alkoholi w Stanach. Jak przystało na każdy nowy dodatek do gier studia SS Software, wraz z premierą dodatku DLC Iowa rozpoczął się event Cruising Iowa. W ramach wydarzenia gracze będą musieli przebyć w sumie 125 milionów mil w grze. Oczywiście w sumie, czyli nie ma takiej konieczności, żeby jeden gracz pokonał tak duży dystans. To by było nawet chyba niemożliwe. Trzeba brać zamówienia z World of Trucks, poruszać się wyłącznie po stanie Iowa, to jest ważne, a trasy pokonywane podczas zleceń w World of Trucks muszą wynosić minimum 100 mil każde. I to też jest ważne. Na odkrycie czeka 12 miast gry. Zwycięzca, który sprosta wyzwaniu i odwiedzi wszystkie 12 miast, może dostać malowania związane z DLC Iowa albo jakieś bibeloty do kabiny swojej ciężarówki. A teraz przejdźmy do Europy na terenie nadchodzącego dodatku Nordic Horizons. Na zachodzie Norwegii czeka nas miasto Kristiansund. Jest to nieduże miasto związane z gastronomią i unikalną kuchnią opartą na owocach morza. Jest to miasto, w którym odbywają się wydarzenia kulturalne i które jest skomunikowane z norweskim tunelem przechodzącym pod Oceanem Atlantyckim i łączącym go z norweską wyspą Averøy. A teraz wiadomość taka, jaką zupełnie nie, bo się okazało, że jednak jest też informacja, o której wcześniej, jak pisałem scenariusz, to jakoś nie mogłem powiedzieć, bo nie było tego, ale teraz jak montuję, to jest informacja i to jest to, że jest już dostępny dodatek do Euro Truck Simulator 2 Farm Machinery. Tak więc można teraz sobie kupić za gdzieś 20 zł mniej więcej, 19,59 na Steam. No i możecie wozić maszyny rolnicze. Taka fajna informacja. Dziękuję Wam za uwagę, widzów pasma. Zapraszam na skrótowo. Na razie. Jest 14 lipca 2025 roku, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze skrótowo. Zapraszam. W piątek obchodziliśmy 82. rocznicę ludobójstwa polskiej ludności na wschodnich terenach II Rzeczypospolitej, zwanego Rzezią Wołyńską. 11 lipca przypada co roku Krwawa Niedziela, która była kulminacją zbrodni ukraińskich faszystów kierowanych przez zbrodniarzy takich jak Stepan Bandera. Prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację ustawy farmaceutycznej. Zdejmie z producentów leków obowiązek informowania o miejscu dostawy produktów. Ustawa jest częścią rządowego pakietu deregulacyjnego. Prezydentka Mołdawii złożyła wizytę w Warszawie i spotkała się z prezydentem Andrzejem Dudą. Prezydent złożył gratulacje przywódczyni Mołdawii za przeprowadzone w tym kraju reformy przybliżające kraj do wejścia w skład Unii Europejskiej. Zadeklarował również wsparcie dla Mołdawii aspirującej do zostania państwem członkowskim Unii. W czwartek na antenie Radia Wnet Grzegorz Braun zakwestionował istnienie komór gazowych w Auschwitz. Po pytaniu dziennikarza prowadzącego wywiad, czy Grzegorz Braun naprawdę tak uważa, i po odpowiedzi lidera Konfederacji Korony Polskiej twierdzącej, gospodarz rozłączył się z europarlamentarzystą i zakończył wywiad. Sprawę wyjaśnia prokuratura. Kroki prawne podjęły również Instytut Pileckiego oraz Instytut Pamięci Narodowej, który skierował sprawę do prokuratury. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj, a już za chwilę debiut nowego programu Południe, czyli newsy z południa Polski. Zostańcie ze mną. Witam Was w nowym paśmie PAPM Channel Południe, czyli informacje z województw małopolskiego, podkarpackiego, polskiego i śląskiego. Zapraszam. W Domostawie w województwie podkarpackim w piątek odbyły się obchody upamiętniające ofiary rzezi wołyńskiej dokonanej przez ukraińskich faszystów. Na uroczystościach odbywających się pod pomnikiem rzezi wołyńskiej autorstwa Andrzeja Pityńskiego obecny był m.in. marszałek województwa Karol Ożóg. Obchody swoim patronatem honorowym objął prezydent elekt Karol Nawrocki.
Województwo opolskie inwestuje w drogi dojazdowe do pól rolnych. Województwo przeznaczyło na ten cel ponad 7 milionów złotych. Umowy na inwestycje odebrały w czwartek gmina Kolonowskie, gmina Pawłowiczki, gmina Rudniki, gmina Walce oraz gmina Zawadzkie. Dotacje na zakup sprzętu wraz z oprogramowaniem umożliwiającym ewidencjonowanie gruntów otrzymał powiat brzeski. W Krynicy Zdroju w Małopolsce odbyły się Mistrzostwa Europy Strongman Team Poland. W zawodach wzięli udział siłacze z Polski, Słowacji, Czech, Węgier i Serbii. Patronem honorowym został wicemarszałek województwa Witold Kozłowski. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że format Wam się podoba. Kolejne wiadomości z południa Polski w kolejnym paśmie PAPM Channel. Kiedy to będzie, sam nie wiem. Na razie, a już za chwilę nowinki. Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze nowinki. Zapraszam. Przerażająca historia o mordercy z północy Włoch. The Monster of Florence. Premiera 22 października. Co się stało w Parku Narodowym? Untamed. Premiera 17 lipca. Jakie przygody czekają Wednesday? Wednesday sezon drugi, premiera pierwszej części 6 sierpnia, drugiej części 3 września. Czyżby czekała nas długa droga? Long Story Short. Premiera 22 sierpnia. Zagłębienie się w przeszłości, żeby znaleźć swoją mamę. Letters from the Past. Premiera 23 lipca. Dziękuję Wam za uwagę, a za chwilę dobry news, czyli nowość, druga nowość w PAPM Channel. A dobrą wiadomością jest to, że na Uniwersytecie w Bazylei wynaleziono terapię umożliwiającą cofnięcie zmian nowotworowych w przypadkach raka piersi. Istotne jest to, że terapia ta skutecznie sobie radzi z najagresywniejszą formą raka piersi, związaną z przerzutami. A to wszystko za pomocą środka chemicznego modyfikującego komórki rakowe do formy zwykłej komórki.
Moim zdaniem to jest niesamowita rewolucja, ale jak mnie na studiach dziennikarskich uczyli, trzeba ostrożnie o takich rzeczach mówić, więc ja jasno powiem, że trwają jeszcze prace, to jeszcze nie jest oficjalna terapia, więc na razie musimy jeszcze trochę poczekać. To był dobry news na dziś. Do zobaczenia za tydzień w PAPM Channel. No, muszę wam powiedzieć, że ten tydzień to pasmo ukazało się bardzo późno. Nie miało tak być, ale niestety się ukazało. No też przyznaję, że dzisiaj nie byłem zbytnio w formie. Następnym razem postaram się być bardziej w formie i będzie mniej takiego poprawiania się, a bardziej będzie to profesjonalnie zrobione. Mam nadzieję, że wam to zbytnio nie przeszkadzało, bo to też związane było z tym, że to trochę za późno to robiłem i powiedziałem sobie, że jutro nie warto by robić tego pasma, więc robię dzisiaj. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jak mówiłem w zeszłym tygodniu, to nie koniec, to dopiero początek, dopiero się rozkręcamy. Czekajcie na kolejne pasma. Nie wiem, czy będzie w przyszłym, nie wiem, czy będzie w tym tygodniu. Na pewno będzie w przyszłym tygodniu. Przynajmniej postaram się. No i co? I życzę wam dobrego tygodnia, mimo tego, że się już zaczął. Pa.